Nie wiem jak Wy, ale ja biorę łyk herbaty i zaczynamy. Uuu, ale dobra. Cześć kochani! Pomyślałam, że stworzę dla Was nowy cykl filmików kosmetyki z sieciówek. Więc zacznijmy od H and M. Trzy słowa na temat kosmetyków z H and M. Ta szwedzka marka w maju dwa tysiące piętnastego roku ogłosiła, że rozszerzy swoją linię kosmetyczną o nowe produkty. I nie o dwa tusze do rzęs, trzy mm, cienie i pięć szminek. O całe siedemset nowych produktów. To sporo, powiem Wam szczerze. To jak nigdy nie byłam przekonana do kosmetyków z sklepów odzieżowych, tak pomyślałam, że skoro rozszerzają aż o siedemset nowych produktów, to muszą być pewni swego. Więc e, dałam im szansę, chcę je przetestować. E, zobaczcie, co będziemy mieć w dzisiejszym odcinku. Zanim przejdziemy do konkretów, chciałabym porozmawiać o dwóch bardzo ważnych rzeczach. Cena, a jakość. I powiem Wam szczerze, że za tą cenę najbardziej rozczarowana jestem tymi opakowaniami, bo tak, tak właśnie brzmi tani plastik i te opakowania są strasznie lekkie, więc podejrzewam, że jedna gleba i nie tyle co opakowanie zostanie roztrzaskane, ale zawartość tego opakowania, także H and M mógłbyś się troszkę lepiej postarać. Z racji tego, że będziemy testować trzy rodzaje cieni, postanowiłam zrobić dla Was dwa makijaże. I to jest pierwsza odsłona makijażu. Jest taki trochę boho, są brązy, jest taki o ciepłej odsłonie i teraz szybko przeskoczę do tego, co używałam, żeby stworzyć ten look. I zacznijmy od cieni. Używałam cieni satynowych i cieni matowych. Jeśli chodzi o kredkę, to używałam ją tylko na linii wodnej i to specjalnie, dlatego żeby potem w następnym makijażu przetestować ją na powiece i rozetrzeć ją. Jeśli chodzi o róż, no to używałam ten róż. Jeśli chodzi o szminkę, to jest to ta brązowa, piękna szminka. I teraz szybkie podsumowanie, bo sama się nie mogę doczekać, żeby Wam pokazać chwilę o tych kosmetykach. Jeśli chodzi o cienie. Na pewno zauważyliście małą różnicę w moich oczach, a jak nie, no to teraz zwrócę sama Wam na to uwagę. E, tutaj jest baza pod tymi cieniami, baza Urban Decay. Tutaj nie ma żadnej bazy. I na pewno zauważyliście, że jedno oko jest lekko ciemniejsze, także ta pigmentacja, yy, że tak powiem, na wpływ tej pigmentacji ma baza. E, czy ona jest, czy jej nie ma. Jeśli chodzi o ogólną pigmentację tych cieni, to cienie satynowe są dużo bardziej napigmentowane od cieni matowych.
Jest to zastanawiające. Dla mnie też. <laughs> Powiem Wam szczerze, że jeśli chodzi o roztarcie tych cieni, to jest to na wielki plus, bo blendują się między sobą bardzo fajnie. Jeżeli nie macie doświadczenia w blendowaniu cieni i boicie się, że zostawicie sobie ciemną plamę, to rzeczywiście to jest bardzo fajne na start i cena też jest dosyć ok, bo dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt to jeszcze nie jest majątek za cienie. Takim bazowym moim cieniem, który kładam na całą powiekę, był cień satynowy. Przede wszystkim im więcej blendowałam, tak sobie rozcierałam e, granice pomiędzy ciemnym a jasnym, żeby ten jasny nie był odcięty, nie był graficzny na tej powiece, tym mniej satynowy on był. Te drobinki gdzieś uciekały i zostawały mi na pędzlu, który tak naprawdę nawet produktu na sobie nie miał, tylko miał za zadanie wyblendować tą całą historię. Więc e, takie trochę rozczarowanie. Jeżeli spodziewacie się naprawdę jakiegoś super efektu, to być może powinniście zainwestować o trochę le-, na, jakby w trochę lepsze satynowe kosmetyki. Jeżeli e, będziecie w stanie sobie z tym poradzić, ja na przykład dokładałam cały czas produktu i gdzieś tam nie widać, że ta satyna jest taka wyblakła, więc może to jest wyjście z całej tej, e, z całe, z całego tego problemu, ale powiem Wam szczerze, że jestem miło zaskoczona jakością ich, są miękkie, fajnie się z nimi pracuje, nie łzawiły mi oczy, nie uczulały mnie, więc to w sumie jestem, no tak, jest, jest, są, są fajne. E, jeśli chodzi o kredkę, specjalnie tutaj położyłam ją na linii wodnej, dlatego że w następnym makijażu będzie na powiece i tam będzie roztarta, więc co do linii wodnej, bo rzeczywiście kredka jest mięciutka i to rzeczywiście tutaj nie, nie skłamali z tym e, soft na samym początku, rzeczywiście jest mięciutka i przyjemnie się ją maluje. Kilka razy musiałam poprawiać, żeby ten kolor na linii wodnej był rzeczywiście intensywny. Natomiast nie wiem, czy to wynika ze zmęczenia, bo dzisiaj oczywiście jestem po nieprzespanej nocy, gdyż sąsiad postanowił zrobić sobie remont o czwartej w nocy.
Okay, fine, fine, I'm cool, I'm fine.
Piekło mnie po nałożeniu tej kredki. I tak dobre pięć minut. Więc nie zmywałam jej, czekałam na jakąś reakcję, czy moje oczy zaczną łzawić, czy będą czerwone, co się zacznie dziać. Nie działo się nic, minęło po pięciu minutach. Kredka na tak, jeśli chodzi o miękkość, nie wiem, czy będę jej używać na linii wodnej, bo y, lepiej nie, y, że tak powiem, drażnić wilka. Jeśli chodzi o róż, to powiem Wam szczerze, że jestem bardzo zadowolona i rzeczywiście po nałożeniu tego różu pigmentacja jest genialna, rozciera się genialnie, więc wiecie co, jest fajny. I powiem Wam szczerze, że są bardzo fajne kolory, więc nawet nie wiem, czy nie powrócę, nie wrócę do H and M po jeszcze jakiś inny odcień e, różu, bo jestem miło zaskoczona. A jeśli chodzi o szminkę, to powiem Wam szczerze, że ten kolor mnie kupił. Jeśli chodzi o jej pigmentację, jestem bardzo na tak, bo rzeczywiście taki kolor, jaki jest tutaj w tej szmince, nakładasz na usta i rzeczywiście on taki jest. Nie ma tam żadnej rozbieżności, że jest jaśniejszy czy ciemniejszy. Druga kwestia jest taka, że rzeczywiście jest bardzo kremowa, więc nakłada się ją dosyć łatwo, bo bardzo łatwo się dokłada ilość, można też ten nadmiar zdjąć, więc to jest fajne, że ona cały czas jest plastyczna. Natomiast kij ma dwa końce i jeśli nie macie wprawy w malowaniu e, ust, że tak powiem, z ręki, de facto szminką, to e, radzę Wam użyć e, pędzelka do ust. Obrysować najpierw kontur i dopiero ją wypełnić, czy to pędzelkiem, czy to z ręki, nieważne, e, ponieważ przy samym malowaniu z ręki, e, przez to, że ona jest bardzo miękka, można po prostu wyjechać za, za krawędź. E, więc, więc to tak. Ja polecam Wam te szminki i polecam Wam róże, więc jestem bardzo miło em, za, zaskoczona. Jeśli chodzi o cienie, polecam, jeśli e, jeszcze nie macie wyczutego blendu, to polecam na taki fajny start, bo rzeczywiście blendują się między sobą bardzo fajnie. A jeśli chodzi o kredkę, to chcę ją wytestować jeszcze w następnym makijażu. I wracam w drugiej odsłonie makijażu. Zacznijmy od cieni na samym początku. Jeśli chodzi o te cienie brokatowe, to powiem Wam szczerze, że zaskoczyło mnie to, że tak bardzo się nie osypywały. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jeśli chodzi o pigmentację, rzeczywiście takie samo jak w oczku, takie same są na powiece, więc to jest duży plus i to jest szalenie fajne. E, trzecia sprawa, jeśli chodzi o ich e, konsystencję, to jest, są bardzo, że tak powiem, przyjemne w nakładaniu. Jedna ważna informacja. Nie polecę na pewno tego cienia dla osób, które mają już widoczne zmarszczki, ponieważ ten brokat jest dosyć widoczny i on się prawdopodobnie zbierze w zagłębieniu tej zmarszczki. Niestety będzie ją podkreślał, także niestety te cienie nie, nie polecę Wam ich pod tym kątem. E, natomiast jeżeli ktoś lubi cienie brokatowe i lubi taki look, no to rzeczywiście powiem Wam szczerze, że blendują się fajnie i jestem bardzo miło zaskoczona ich jakością. Przejdźmy sobie od razu do tego, czego na co jestem na nie, bo kredka mnie niestety zaskoczyła negatywnie. Rzeczywiście jest szalenie miękka i to jest w niej fantastyczne. Jak zrobiłam sobie swatcha na ręku, żeby wziąć produkt na pędzel i go rozetrzeć, to powiem Wam szczerze, że bardzo fajnie się zbierała, bardzo fajnie się nabierała, ale niestety nie odbijała się na powiece i to był jej największy problem. Potem z, rzeczywiście z kredki też bardzo niechętnie chciała się odbić na powiece, więc tej kredce mówię nie, niestety. Jeśli chodzi o róż, to jest taki sam jak w przypadku e, tamtego makijażu i jeśli chodzi o usta, to jedyne co mnie e, zaskakuje negatywnie to to, że odbiło mi się na zębach. E, no teraz jak widzę, że zebrałam sobie nadmiar i tak dosyć porządnie zebrałam sobie ten nadmiar, to mm, nic się z tym nie dzieje, ale e, od razu uprzedzam, bo tego nie zauważyłam w przypadku tej szminki jasnej, że niestety No, odbija się na zębach, więc nie wiem, czy to jest dlatego, że nałożyłam ją za dużo, czy po prostu taki ma charakter ta szminka. E, nie jest to estetyczne, nie jest to fajne, nie wygląda to super. I mam brudne zęby. Oż. Zróbmy sobie wielkie podsumowanie naszego e, haulu zakupowego z pierwszym wrażeniem, e, czyli H and M, ich nowy dział beauty. Mm, powiem Wam szczerze, że mm, jedyne co jestem troszkę rozczarowana, to jednak cenami. Nie są aż tak bardzo przystępne. Drugim minusem jest oczywiście opakowanie. No nie, po prostu nie przeżyję tego, to szczególnie, że e, cienie do powiek są tak wdzięczne i zazwyczaj opakowania od e, cieni do powiek wyglądają tak fantastycznie, że no tutaj po prostu dali ciała. E, to samo z różem. E, więc to są takie dwa minusy, które wyłapałam na tą chwilę. E, jeśli chodzi o plusy i zacznę może od oczu. Przede wszystkim bardzo fajnie się te cienie blendują i to jest y, ich największy plus, uważam. Bardzo fajnie też, bardzo fajną mają też pigmentację i rzeczywiście takie, jakie są na oczku, takie będą też i na powiece, co jest też fajnym plusem. E, trzecia taka fajna rzecz to to, że są dosyć intensywne, czyli to też jest taki plus oprócz tych cieni matowych, ponieważ jak ja im bardziej je rozcierałam, tym bardziej traciły na intensywności, co no wiecie, no nie chcę tego wizażysta, tak? E, więc, więc to tak, jeśli chodzi o tą kredkę, to absolutnie nie, dla mnie to po prostu ląduje w tym momencie do kosza i, i to tyle i absolutnie zapominam o tym zakupie i mimo, że jest fantastycznie miękka, to jednak dwa duże minusy, które po prostu mówią za tym, że nie będę jej używać, to jest to, że piekły mnie oczy na linii wodnej i druga kwestia to jest to, że na powiece, kiedy jest cień, nie oddaje żadnego koloru, także niestety spisuję tą kredkę na straty. Jeżeli jesteście chętni, wypróbujcie sobie ją sami w domu, jest tania, czternaście dziewięćdziesiąt, e, możecie ją sami przetestować, dajcie mi znać, może po prostu nie ma między nami chemii z tą kredką i tak to po prostu wyszło. Jeśli chodzi o róże, to powiem Wam szczerze, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczona i myślę, że na pewno w mojej prywatnej kosmetyczce wyląduje ten róż i prawdopodobnie jeszcze kilka innych, ponieważ te róże są fantastyczne, fajnie się je nakłada, mają bardzo fajną konsystencję, fajną pigmentację i zostają na policzkach, także to jest taki duży plus. Jeśli chodzi o szminki, to jestem tak strasznie rozczarowana, że ona mi się odbiła na zębach, ale może oczywiście to jest moja wina, że nałożyłam jej za dużo. Kurde, nie wiem. E, powiem Wam szczerze, że nałożyłam jej tyle samo, e, co nałożyłam tej, więc no nie spodziewałam się takiego efektu. E, te szminki, tą szminkę kocham, to jest miłość od pierwszego wejrzenia. Jeśli, jeśli miałabym sobie zadać pytanie, czy warto za trzydzieści dziewięć złotych kupić te szminki, to powiem Wam szczerze, że jeśli chodzi o tą brązową, to tak warto, bo akurat w moim przypadku ja tego koloru szukałam. Ale jeśli chodzi o tą ciemną, to szminka za trzydzieści dziewięć złotych nie powinna odbijać się na zębach. Akurat jeśli chodzi o tą szminkę, jestem w stanie sobie poradzić yy, z tym problemem, ponieważ ja będę sobie robić z tych szminek matowe. I Przygotowuję dla Was bardzo fajny filmik na temat ust i będzie tam o pielęgnacji, o sposobach malowania, o ombre, o tym, jak zrobić z takiej kremowej matową i jak, oczywiście to jest proste, ale jak z matowej zrobić błysk, ale na przykład nie używając żadnego błyszczyka. Także przygotowuję dla Was taki filmik, mam nadzieję, że czekacie na niego i tam sobie też będziemy ratować tą historię z tą czerwoną szminką i to już teraz, teraz będę mieć w planach. Więc podsumowując, wiecie co, uważam, że warto kupować te kosmetyki. To znaczy, jeżeli rzeczywiście chcesz spróbować e, się z make-upem i chciałabyś zobaczyć mm, siebie, jak wyglądasz w różnych lookach i, i móc sobie pozwolić na różne szaleństwa, to myślę, że H and M jest fajnym rozwiązaniem. I na pewno to, co ja będę szukać w H and M-ie i, i e, będę kupować, to na pewno będzie róż i też jestem sama bardzo mile zaskoczona, że coś takiego odkrywam, bo te róże są naprawdę fenomenalne. E, więc to chyba tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że czekacie na następny, bo ja już mam następne produkty i mogę tylko podpowiedzieć, że następny będzie Topshop albo New Look. Jeszcze nie wiem, jeszcze nie wiem, jeszcze nie wiem. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, to zostaw lajka, a jeżeli e, czekasz na więcej takich filmów, to kliknij suba, wtedy będziesz miał pewność, że czeka na Ciebie mój najnowszy film. Ja mam kilka propozycji dla nas, więc mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku.